Nie mam kamery, to skarby ponownie. Telewizor jest, Blaupunkt z pilotem i
Całe to pudło zabieram.
o, i całe to pudło zabiera. A w torbie ma satu-, saturator, taki oryginalny, stary SodaStream perlowski. <laughs> To tu wtedy były gramofon i, i Merkur.
Tu, tu wtedy był ten Merkur i Merkury i Gramofon.
No. I podejrzewam, że z tego gramofonu to jest reszta tych płyt. No, bierzemy i idziemy. Zobaczcie, co tu jest ponownie. Szpulowy magnetofon. Wiesz co? Przechylić może ten kosz trzeba w bok. Bo się nie sięgnie. Co nie? Spróbować go.
Jak?
Ten odsuńmy. I tego w tą stronę. O. Dobra, tam siadło.
Bo zaraz telewizor uwa uwali.
Telewizor uważaj, żeby nie zwaliło. Mhm. Tak jak mówili na filmach, że łatwo przechylić.
Nie, ja nie sięgnę.
Ja przechylę choć od tej strony. Jest do góry nogami, ale w dobrym stanie.
Jezusisku, jest w dobrym stanie. Nie wierzę, bo
Co mamy? Jezu, ale będziemy znowu tego nieść.
chyba że przyjadę tu autem.
Ja w sumie... No to nieźle. <laughs> Kolejne. Widać jest sprzątanie tutaj i lecą fajne rzeczy.
Poczekasz tu chwilę na mnie?
Poczekam, tak, nie będziemy nieść, bo to ciężkie.
Tylko weź te zakupy, bo ktoś nam za-, zapierdzieli.
Mhm. Nie przygotowałem kamerki, to tak z doskoku. O! I trochę się trzęsie, bo mój telefon nie ma stabilizacji. Marcin poszedł po auto. Ja w międzyczasie sobie sprawdziłem. Zawias jest wyłamany. Ten jest ok, ale no sprzęt jest w stanie dosyć spoko. No, dosyć spoko. Tak na moje oko. Jest Z R K. Magnetofon Tonette. Nie znam.